Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna. Witam was, bratkowie. Posłuchajcie, dzisiaj takie dwa krótkie, bardzo ważne tematy. Jeden znajdziecie cały, cały tekst, ja wam tylko fragment przeczytam, na blogu Święta Tradycja versus Ocean Przeciwności. Link również umieszczę gdzieś w komentarzu, będzie się pokazywać. Gdyż wiadomo, YouTube żąda takie rzeczy, że nie można nawet dzisiaj przypinać, bo on chce wasze wszystkie dane i nawet chce, żeby wiedzieć, jakiego papieru toaletowego używasz. Ale ode mnie tego nie dostanie. Także posłuchajcie, pierwszy temat. Antenaci żołnierzy niezłomnych to konfederaci barscy. Fundamentem najnowszego patriotyzmu Polaków jest akt Konfederacji Barskiej i pół tysiąca bitew i potyczek, które stoczyli. Stoczyli je za wiarę i za Matkę Bożą, Królową Korony Polskiej, Maryję. Dalej przelali swoją krew za prawo i za ojczyznę. Pro fide et Maria, pro lege et patria. Pytanie zachodzi, za jaką wiarę, za jaką fidę? Polscy patrioci od konfederatów barskich po żołnierzy niezłomnych oddawali życie za wiarę, w której chrzest przyjął Mieszko I, którą zawarował dekretami Soboru Trydenckiego, a które to dekrety trydenckie przyjął na Sejmie Walnym w Parczewie Anno Domini w 1564 roku król Zygmunt August, również Sejm i Senat wraz z episkopatem. Kto twierdzi inaczej, wraz z panem Hołownią powinien udać się na Madagaskar, aby głaskać i czesać lemury po włosach. Za jakie prawo lege oddawali życie Polacy od konfederatów barskich po żołnierzy niezłomnych? Polscy patrioci oddawali życie za prawo Świętego Cesarstwa Rzymskiego, które sformułowano również jako tekst konstytucji uchwalonej w Parczewie 7 sierpnia 1564 roku. Pytanie zachodzi, za jaką ojczyznę patria oddawali życie polscy patrioci od konfederatów barskich po żołnierzy niezłomnych? Za polskie imperium, Magna Polonia Najświętszej Rzeczpospolitej, którym hymnem była Bogurodzica, a które było ostatnią emanacją Świętego Cesarstwa Rzymskiego Narodu Polskiego. Pytanie zachodzi, dlaczego większość współczesnych Polaków nie ma o tym zielonego pojęcia?
Dajemy odpowiedź. Większość Polaków nie ma o tym zielonego pojęcia, gdyż polska nauka, zwłaszcza historia i reszta humanistyki, od kilku wieków jest skręcana przez żydowskich i postżydowskich kacyków. Symilowani nowochrześcijańscy, kalwini, arianie i pozostałe sekty baptystyczno-protestanckie żerujące na ciele Kościoła rzymskokatolickiego, między innymi ruch Światło Życie, neokatechumenat, te charyzmatyczne hucpy całe i tak dalej. Tak więc, bratkowie, zapraszam do wejścia na blog. Nie jest to długie, naprawdę 5 minut wam to zajmie. Także warto przeczytać ten cały tekst. A teraz posłuchajcie. Chcę się z wami podzielić takimi słowami. Wnioski wyciągnijcie sobie sami. Czym jest Polska? Jest to żywy organizm zrodzony z krzyża na Chrzcie Świętym. Zrodzona do życia. Jest to żywe ziarno. Ilekroć chcieli je pochować, zdeptać w ziemię, na nowo rodziła się do życia. A od środka zżerają ją ropiejące wrzody tworzone przez parlament Unii Babel. Jeszcze nie tak dawno najbardziej bezpieczny kraj, bezpieczny port uśmiechniętych twarzy. Jak bardzo straszne jest bać się miejsca, które nie tak dawno się kochało. Kobiety wracające wieczorami z pracy do domu boją się, czy wrócą całe przed obawą gwałtu przez obcokrajowców. Widząc z oddali róg ulicy, który znało się od dziecka, dziś boimy się jego cienia. Widzimy znajome schody i boimy się po nich wejść z obawą, że na końcu spotka nas coś złego. Strach, który zalegalizowali obywatelom Polski polskojęzyczni skorumpowani politycy. Ludzie boją się nocy i ciemności za dnia. Ludzie boją się ludzi. Unia Babel otoczona 12 gwiazdami na usługach 12 plemion skorumpowanych synów diabła. Jeszcze nie tak dawno człowiek w Polsce mógł się obawiać jedynie złodziei. Dziś Polska stała się wylęgarnią obcokrajowców o niepohamowanych skłonnościach.
Wszyscy wokół są skłóceni, samolubni i chciwi. Kto nastawił brata przeciw bratu, jak nie sam szatan i jego synowie z ropiejącej Unii Babel, należącej do 12 plemion antychrystów? Wywołują wojny w imię Boga, uważając się za sprawiedliwych. A Bóg mówi inaczej. Nie zabijaj. To jaka to sprawiedliwość? Nie, bratkowie. To chciwi ludzie, żądni władzy i mamony wywołują wojny. 12 plemion z Unii Babel, współczesnych synów diabła, tworzy wojny. O nich mówi Pismo Święte, obchodzą ziemię, dokonując za sobą spustoszenie. Synowie z klątwą na rękach zakrwawionych rąk niewinnych dzieci, niewinnych ludzi. Mówią o pokoju, a zbroją inne narody, pomagając im w zabijaniu. Podpisują haniebne ustawy do zniewolenia narodu polskiego, które przynoszą im na tacy z czekiem z wieży Babel. Każdy, kto bierze udział w nie swojej wojnie, wspiera ludobójstwo i przyczynia się do narażania narodu polskiego na atak innego państwa. Każdy, kto podżega do wojny, zgodnie z kodeksem karnym powinien siedzieć z automatu. Czy Szymon Hołownia i jego pacynki są dziś bezkarni? Jeśli jeden polski żołnierz pokaże się na terytorium innego państwa, które toczy ze sobą wojnę, będzie winien wywołania wojny na terytorium narodu polskiego. Nawet pod przykrywką rozminowania. Macie to jak w banku. Ci, co tworzą wojny, to lichwiarze, oligarchowie i bankierzy. I pamiętajcie, nasi generałowie też zazwyczaj nie giną. Oni i ich rodziny nie giną. Zacznijcie używać rozumu. Czy Polsce coś grozi? Nie, ale jak weźmie udział w nie swojej wojnie, to wtedy tak. Chcecie pokoju? To zamknijcie podżegaczy do wojny nie swojej, które zasiadają sejmowe stołki. Bądźcie w łasce uświęcającej, bratkowie. Módlcie się do Królowej Polski, gdyż ona zapewniła nas. Gdy do niej się będziemy zwracać, Polska nie zginie, bo jak po dawnemu, to sama powiedziała, bo jak po dawnemu w niej siła i moc.
A któż ściągnął te napisy z gietrzwałdzkiego sanktuarium? Jam nigdy cię nie opuściła, jam zawsze moc w tobie i siła. Najświętsza Bogurodzica Maryja. Kto ściągnął? Zakonnicy ci Judasze. Posłuchajcie, bratkowie. To samo powiedziała w licheńskim przesłaniu w 1850 którymś chyba. Także Najświętsza Maryja Panna, Królowa Korony Polskiej i święty Michał Archanioł. Tak dzisiaj zmienili wam nawet do niego prawdziwą modlitwę. Zniekształcili. Zamiast broń to wspomagaj. Wiecie, to tak jest, wspomóc to je moga tak jednorazowo raz na miesiąc. A broń to ma was bronić cały czas, stać na straży. Tak samo wódz. Jaki wódz? Wodzów może być wiele. Ale książę, książę, to jest dopiero tytuł Wojska Niebieskiego. Zmienili wam, zmiękczyli te modlitwy, także nie mają tyle mocy, rozumiecie? Nic nie mają mocy. Tak klepiecie, aby klepać. Także módlcie się, bratkowie, do Najświętszej Maryi Panny, Królowej Korony Polskiej. Módlcie się do świętego Michała Archanioła. Podejmijcie nawet prywatnie jakieś nabożeństwo małe. Polska wtedy nie zginie. Ale pamiętajcie, gdy przyjdzie czas podnieść miecz i broń, bądźcie w pogotowiu, bo sama wiara bez uczynku jest martwą. Pokazali to nasi poprzednicy. Polska, o co walczyli żołnierze? O wolność. A czym walczyli? Modlitwą i karabinem. Także każdy Polak dziś powinien mieć w domu schowanym przynajmniej cokolwiek, rozumiecie? Jakiegoś starego korkowca, że tak powiem. <laughs> Nie dzielcie się, nie dzielcie się. Dziś Polacy nie mogą się dzielić. Musicie się jednoczyć. A tu jeszcze mam pytanie takie na koniec do rządu, pana Hołowni i tamtych wszystkich reszta. A ja mam pytanie, jeżeli wy tak wszystkich Polaków chcecie wysłać do wojska czy gdziekolwiek, ja mam pytanie, dlaczego Żydzi w Polsce, którzy uważają się za Polaków rdzennych, przykładowo, dlaczego ich nie bierzecie do wojska? Bo co, wiara im nie pozwala? No to nam też nie pozwala. Dlaczego oni nie idą do wojska? Dlaczego ich nie bierzecie i zaciągacie gdzieś na jakieś wojny, co?
Panie Hołownia i panie Duda, ja panu powiem dlaczego. Bo oni sami je wywołali i dobrze o tym wiecie. Prawdy się nie da ukryć. Także bratkowie, nie dajcie się, jednoczcie, a w tym wszystkim niech wam Pan Bóg błogosławi. Matka Boża prowadzi po drogach Syna do Syna i walczcie o wiarę, Kościół i naród. O mszę świętą, by powróciła z powrotem, taka jak była za czasów konfederatów. Z Panem Bogiem.